Głowa do góry. Siedziałem w piwnicy, jadłem chleb z margaryną, słuchałem, jak koty śpiewają skanę. Tam wpadł do mnie Yeti. He. Z lodu i śniegu zapytał, co robisz? Odpowiedziałem, nic, tylko drzemię. Yeti zaśmiał się, pokazał mi magiczny klucz, otwórz drzwi do wyobraźni, tam znajdziesz szczęście. Wziąłem klucz, otworzyłem drzwi, a tam rzeczywistość alternatywna, gdzie ludzie są z gumy. Głowa do góry, nawet jak świat się wali, w tej rzeczywistości wszystko jest możliwe, nie bój się dziwnych rzeczy. Otwórz umysł szeroko, bo w głowie do góry znajdziesz swoje szczęście. Spacerowałem po ulicach z gumowymi ludźmi. Rozmawiali o gwiazdach, o kosmitach i o tym, że ziemia jest płaska i że słońce jest serkiem. Zdziwiłem się, ale szybko się przyzwyczaiłem, bo w tym śnie wszystko jest możliwe. Nawet gumowe ludzkie istoty, które mówią cześć. Wróciłem do swojej piwnicy z głową do góry, bo w dziwnej rzeczywistości nie ma miejsca na gorycz. Głowa do góry, nawet jak się świat wali, w tej rzeczywistości wszystko jest możliwe, nie bój się dziwnych rzeczy. Otwórz umysł szeroko, bo w głowie do góry znajdziesz swoje szczęście. Beat, ha. W sercu mam opowieść, głowa do góry, co płynie jak rzeka. Wiara w słowach to moja ucieczka, równanie życia, w nim każdy z nas gra. Zwyczaj dobrych chwil niech trwa, niech trwa. W blasku poranka, gdy słońce wstaje, słyszę głosy przeszłości, co w sercu zostaje. Każdy krok to historia, każdy dzień to dar. W poetyckim tańcu odnajduję swój szlak. W sercu mam opowieść, co płynie jak rzeka. Dobra, głowa do góry, wiara w słowa to moja ucieczka. Równanie życia, w nim każdy z nas gra. Zwyczaj dobrych chwil niech trwa, niech trwa. Wśród zgiełku miasta, wśród szumów i hałasu, szturm prawdy w słowach w każdym małym sercu. Szukam prawdy w słowach, w każdym małym czasie, głowa do góry. Dobre myśli w głowie jak kwiaty w ogrodzie. W poezji ciemności odnajduję swobodę. Głowa do góry.